Czułeś się kiedyś samotny? Byłeś niezauważony? Nikt nie zwracał na ciebie uwagi. Brakowało ci osoby, z którą mógłbyś porozmawiać. Przecież tak dużo się u ciebie dzieje. Witaj w klubie. Wyszedłem z domu. Nie chciałem brać udziału w kolejnej rodzinnej awanturze. Szukam miejsca, gdzie mogę w końcu odetchnąć.
Ta historia nie musi się tak kończyć. Dzięki Tobie tworzymy miejsca, w których młodzież może poczuć się bezpiecznie i otrzymać wsparcie od psychologów. Fundacja FOSA od piętnastu lat każdego dnia wspiera w kryzysach psychicznych blisko dwustu nastolatków. Pomagamy odkrywać pasje, nawiązywać przyjaźnie i w bezpiecznych warunkach wchodzić w dorosłość. Dzięki Wam możemy tworzyć bezpieczne miejsca, w których młodzież może spędzić czas i być wysłuchana. Przekaż nam półtorej procent podatku, a dzięki Tobie będziemy mogli działać dalej. W ubiegłym roku ponad dwa tysiące młodych ludzi próbowało odebrać sobie życie. Nie bądź obojętny. K R S cztery zero dwa dziewięć osiem cztery siedem jeden. Fundacja FOSA.